W dzisiejszych czasach granie na pierwszej linii ognia nie jest wcale takie łatwe, ale mamy od czasu do czasu odpowiednie do tego warunki. Tyle że same warunki do tego oczywiście nie wystarczą. Musimy jeszcze mieć odpowiedni sprzęt do grania na pierwszej linii. I dzisiaj ten sprzęt zobaczycie. Super Conqueror. Pojazdu myślę, że nie trzeba przedstawiać. Każdy ten pojazd na pewno spotkał w bitwie, każdy ten pojazd na pewno zna, ale kilka oczywiście technicznych informacji o tym pojeździe powiem. Cześć, witajcie, ja nazywam się Hincul i dzisiaj zobaczycie twardziela na pierwszej linii. Brytyjska myśl techniczna moim zdaniem jest oczywiście o wiele bardziej zaawansowana i bardziej profesjonalna niż radziecka myśl techniczna. Dlaczego tak uważam? Ano dlatego, że mamy naprawdę świetne działa. Działo L jeden A jeden chyba nie trzeba każdemu przedstawiać. W tym pojeździe spisuje się naprawdę bardzo dobrze. Mamy na dziesiątym tierze czołgów ciężkich dziesiątego poziomu trzy. Jest to jeszcze F V dwieście piętnaście B, jak i również Chieftain Mark szósty. Którego wybrać? Wiele razy zastanawiacie się nad tym. Oczywiście linia prowadząca do tych pojazdów nie jest wcale taka łatwa, dlatego że mamy na początku bardzo zniechęcające Churchille, na siódmym tierze również pojazd Czarny Książę nie zachwyca, czyli Black Prince, ale już na ósemce mamy Kurwi Wrona. Tu już zaczyna się inna bajka. Pojazd jest naprawdę bardzo dobry, jeśli chodzi o czołgi ciężkie na ósmym poziomie, ale taka prawdziwa frajda zaczyna się od dziewiątki. Conqueror zmienia naprawdę oblicze brytyjskich maszyn. Patrząc na konkurencję na dziewiątym poziomie czołgów ciężkich, Conqueror moim zdaniem jest królem. Nie ma chyba lepszego czołgu ciężkiego, jeśli chodzi o dziewiątki. Świetne działo, bardzo twarda wieża. Kadłub może nie jest twardy, ale jeżeli będziemy go chowali, będziemy grali na tak zwanego hull downa, pojazd potrafi pokazać koci pazur. A co z dziesiątką? Dziesiątka również pojazd znakomity, bardzo twarda wieża. Powiem Wam tylko taki pa- parametr wieży, jeśli chodzi o pancerz. dwieście siedemdziesiąt dziewięć. Tu naprawdę super koń nie może się wstydzić. Boki może nie są tak dobrze opancerzone, ale mamy dodatkowe do tego specjalne płyty, gdzie chronią nas od różnego rodzaju pocisków.
Dodatkowo mamy naprawdę bardzo dobre działo, jeśli chodzi o czas przeładunku z dobrymi uszkodzeniami. Słuchajcie, tutaj uszkodzenia mamy czterysta na strzał w przeciągu siedmiu, licząc średnio sekund. Nasz oponent może schodzić naprawdę w zawrotnym tempie. Dodatkowo świetne parametry czasu celowania, dwie sekundy, celność jeszcze lepiej zero przecinek trzydzieści trzy. Typowe parametry czołgu średniego na czołgu ciężkim. Dodatkowo, jeśli mamy odpowiednie warunki, a takie teraz są, gdzie możemy schować dolną płytę, grać tylko i wyłącznie na wieżę, pojazd potrafi naprawdę niesamowite zrobić wyniki. Dodatkowo świetne opuszczanie działa, minus dziesięć stopni. Wieża, owszem, posiada swoje słabe strony, ale jeżeli będziemy umiejętnie to chowali, wieża potrafi naprawdę bardzo dużo znieść. No i chyba takim najważniejszym warunkiem w danej bitwie jest brak artylerii. Ktoś mówi, że owszem, arty są potrzebne, ale ja twierdzę, że arty zdecydowanie psują rozgrywkę, dlatego że możemy wykorzystać prawdziwy potencjał niektórych pojazdów. Co z tego, że mamy świetny pojazd, jak on nie jedzie zbyt szybko i takie arty skupią uwagę na nas, momentalnie schodzimy. Ale w tej bitwie na szczęście kwadratowego cholerstwa nie spotkałem i bardzo dobrze. Bitwa na mapie K N. Jest to specyficzna mapa. Jeżeli nie ma artylerii, możemy śmiało sobie właśnie podjechać na środek i starać się po prostu wykorzystać nasze opuszczanie działa, jak i również twardość wieży. Fakt, na linii A przeważnie jadą tam czołgi z dobrym opuszczaniem działa. Ja nie chciałem tam pojechać, dlatego że jeśli będziemy w większej grupie, nie znajdzie się miejsce dla nas wszystkich, ale to nie znaczy, że zaraz tam nie pojadę, z tego względu, że widzę, że już powoli, powoli czerwoni mają przewagę. Spoglądam na minimapę. Miasto w miarę nie jest zbyt zagrożone, tak więc ja tutaj stąd się wycofam, pojadę właśnie na linię A. Została tam tylko jedna niszczarka, jeszcze jakiś ciężar jest, ale nie wiem, coś oni tam stanęli. Już dawno to powinno być przepchnięte. Jest I S siódmy. Spory problem może być dla tych pojazdów. Zaraz... Aha, jest jeszcze Emil. Esetka jest, no właśnie. Esetka niestety, ona nie ma dobrego opuszczania działa. Pięknie. Szkoda, szkoda, że straciliśmy tą gwiazdę. Ona by się nam przydała. Jeśli chodzi o przeładunek, oczywiście taki I S siódmy nie ma z nami kompletnie szans. Dobra, tu jest jeszcze Emil.
Na razie nie chcę tracić kolejnego zestawu naprawczego, on jeszcze może nam się przydać. Już widzę, że słuchajcie, będą, op, będą problemy. Dlaczego? Dlatego, że jest wynik niezbyt korzystny dla nas. Owszem, ja tutaj tą flanką się postaram zaopiekować. Sporo wraków leży albo stoi. Jest kolega Bohun w czołgu. O proszę, jest ich tu jeszcze całkiem sporo. Ale to działo, powiem wam, że naprawdę niemiłosiernie karze przeciwników. Gościu tą kurczę esetką, jakiś on dla mnie jest trochę, trochę dziwny. Coś on tutaj, jego chyba umiejętności nie są zbyt dobre. Tak więc no, aby, aby, o dobra, skończył przynajmniej jedną dziesiątkę, aby przynajmniej nie zginął. siedem do dziesięciu. Posuń się, grubasie. Zobaczcie, nawet kadłubem jesteśmy w stanie odbijać. Tutaj kadłub z przodu ma nawet, powiem wam, dość sporo, bo sto pięćdziesiąt dwa, tak więc nie jest źle. Dobra, on chyba się nam wystrzelał, tak więc teraz tego dobijemy. Zawsze jedną lufę mniej. Kurde, ta eseta radzi sobie tam, czy sobie nie radzi? No szkoda, szkoda. Było odbicie. No dobra, mam cię, kolego. I teraz właśnie to jest potencjał działa. Zobaczcie, sześć osiemdziesiąt chyba osiem, takie jest. Ja akurat taki przeładunek mam na tym pojeździe. Niemiłosiernie to działo karze przeciwnika. <laughs> Dobra, zostaliśmy we trzech, a nawet już we dwóch. Teraz ciebie, kolego. Troszeczkę odpędzimy od tej esetki. Gościu, nie jedź tą esetą za daleko. Trzymaj się mnie. A dobrze na tym wyjdziemy. Powiem wam tak, tutaj gościu w tej esetce to jest kiepski gracz. Zobaczcie zresztą na jego statystyki. Nie dlatego, że tutaj chcę kogoś ośmieszyć czy coś, ale jeżeli ktoś nie ma pojęcia, jak grać, czy nie ma takich umiejętności, zawsze starajcie się trzymać waszego sojusznika, tym bardziej grając tak powolnym czołgiem, jakim jest S sto. Tu kolega naprawdę nie ma dobrych umiejętności, ja dopiero sprawdziłem to po bitwie, ale zawsze możemy pomóc sojusznikowi, czy to nadstawić nasz pancerz, grając tak potężnym czołgiem, czy przykładowo starać się po prostu być razem. Nie ma artylerii, tutaj on naprawdę mógł o wiele, wiele więcej zrobić. Jak bitwa się zakończy, zaraz sami zobaczycie. Jeśli koleś obserwowałby prawą flankę, gdzie tam nie będzie zbyt wielu pojazdów, raczej, raczej przyjadą górą, To ja z tym działem i z tym opuszczaniem działa mogę naprawdę sporo zrobić. Owszem, zostało mi niewiele pocisków, nie wiem, w jakiej kondycji są nasi oponenci. Ten powinien zaraz zejść. Dobra, ale jest coś jeszcze. Jedzie piątka. I tu mamy Centuriona, ósemeczka. To był chyba kluczowy moment tej bitwy. To, że gościa nie skończyłem, R N G już dawało mi znać, że tej bitwy nie wygramy. Czy tak się stanie? Podejrzewam, że raczej tak. Gdyby ten koleś jeszcze w esetce stanął niżej, nie jechał tam, gdzie pojechał, bitwa, kto wie, można by było się pokusić o wygraną, tym bardziej, że ja miałem do tego odpowiednie narzędzie. A on tą esetką, no niestety, wjechał w taką pozycję, że nic tam nie mógł zrobić. A doskonale wiecie, nieraz wam powtarzałem, gdzie ludzi kupa, tam i Herkules dupa. Pojazd znakomity i nie zastanawiajcie się, czy zrobić Super Conquerora, tylko go po prostu róbcie. Odkrycie tego czołgu nie jest łatwe, dlatego że piątka, szóstka, siódemka to można powiedzieć szroty. Ósemka już jest lepiej, dziewiątka bardzo dobrze, ale dziesiątka jest to naprawdę znakomity pojazd i każdy powinien ten czołg posiadać w garażu. Nawet grając w klanie, to jest podstawowy pojazd, który musicie mieć. Z mojej strony to wszystko. Dziękuję Wam ślicznie za uwagę i miłego weekendu. Hej!